Mamy, jeżeli możemy pokazać film, który mamy, na którym widać ministra Sikorskiego. Panie marszałku.
Pijącego piwo.
No właśnie. Pan już to widział?
Znaczy widziałem, że Sikorski robi spotkania i się spotyka z ludźmi i pije piwo. Tak, widziałem Ale nie widziałem.
To jest film, powstał.
A, tego filmu nie widziałem.
Teraz, tak? To jest po.
A, rozumiem, że oni przyszli do pubu Mentzen.
No tak, i wspólnie piją piwo ze Sławomirem Mentzenem, czyli Rafał Trzaskowski, Radosław Sikorski, Sławomir Mentzen. Po rozmowie na kanale Sławomira Mentzena wspólnie piją piwo. Czyli no takie bardzo takie pozytywne jakby zakończenie tej debaty, jak się okazuje.
No jak, dla kogo?
No jeżeli razem panowie postanowili się napić piwa i pogwarzyć sobie jeszcze przy tym piwie, to znaczy, że jakichś tam złych emocji między nimi nie ma.
Nie, nie przesadzałbym z wnioskami.
No bo wie pan, bo jak ludzie to oglądają teraz, to moim zdaniem mogą sobie pomyśleć tak, że albo ci politycy nas trochę robią w jajo, no bo robią tak, że tutaj się kłócą niemalże bardzo ostro o sprawy fundamentalne, a później sobie idą i piją sobie piwo, albo co mogą sobie pomyśleć?
moim zdaniem,
Albo mogą sobie pomyśleć, że rzeczywiście Sławomir Mentzen może bliżej ma do Rafała Trzaskowskiego.
Myślę, że gdyby Karol Nawrocki zdecydował się zostać w Toruniu, wybrać do pubu Mentzen, dokładnie tak samo mógłby usiąść przy stoliku i pogadać czy z ludźmi, którzy tam są, czy z Sławomirem Mentzenem. Wydaje mi się, że politykom Platformy bardzo, bardzo, bardzo mocno zależało na jakimkolwiek skróceniu dystansu ze Sławomirem Mentzenem i dlatego do tego jego pubu się jeszcze wybrali.
A tam Radosław Sikorski jest jakąś kluczową osobą, jakimś łącznikiem?
On po prostu mieszka niedaleko.
No właśnie wiem.
On po prostu mieszka niedaleko, więc natomiast on